Z kamerą wśród palm, część druga, wsadzania Fortuneja w grunt. Generalnie wszystko się udało, troszeczkę zabrakło ziemi, jakieś tam parę centymetrów trzeba będzie dosypać, ale to e, zrobi się przy okazji, ale generalnie już palma jest w gruncie. Wygląda bardzo dobrze. Brakowało mi tu właśnie takiego, takiego prawdziwego Fortuneja, bo jeden jest, ale taki podrabiany, że tak powiem. Ale to o nim będzie filmik kolejny, który wam pokażę. Natomiast tutaj stuprocentowy <laughs> Fortunej, że tak powiem, no. Wygląda bardzo okazale, gęsty jest, także mój zagajnik palmowy robi się już taki bardziej... Znaczy zrobiło się tu gęściej, jest tego troszkę więcej, no. Jest tych palemek już trochę poopowiadam potem wam z osobna o każdej. Teraz przelecimy tak szybciutko, żeby pokazać, jak to tu wygląda w tym, w tym moim zagajniku, że tak powiem. Karłatka jedzie na bogato, także tutaj wypuszczę tych liści sporo, więc ekstra. Tutaj mało karłatka, drugo Wagnerianus duży. Krzyżówka Wagner z Fortunejem. Oczywiście to jest tylko takie moje podejrzenie, ale mam wrażenie, że tak jest, bo to Fortunej stuprocentowy nie jest na bank, bo już widać na pierwszy rzut oka to, a po prostu to. Te liście są zupełnie inne. Twardość tych liści, e, blaszki i tak dalej. Nawet w małym już widać, że liście, blaszki opadają w dół. To, co w Fortunejach jest, one nie są takie sztywne. Chociaż ten jest mały, więc ta sztywność tych liści jeszcze jako tako jest. Ale tutaj jest zupełnie inne, nie? Po prostu tutaj te liście są takie sterczące, ale nie są tak bardzo sztywne jak te. To, to już jest po prostu inna liga. No ale tak, to są moje podejrzenia, no. Zrobimy materiał na ten temat. Dzisiaj żech się chciał po prostu pochwalić wam tym, że wsadzamy Fortunejka trójpiennego, że tak powiem, bo z trzema pniączkami. Perełka w mojej kolekcji. Także myślę, że będę zadowolony. Wygląda okazale i będzie cieszyć oko z tarasu. Także czekamy no na jakieś fajne pogody i po prostu będziemy się tu lansować na maksa. Pozdrowionka do wszystkich, miłego weekendu. I to by było tyle na dzisiaj.